Sauvignon Blanc, Chardonnay, Pinot Noir, Cabernet Sauvignon. Cztery być może najpopularniejsze odmiany winorośli na świecie, z których powstaje, nie wiem czy 50 czy 60, w każdym razie olbrzymia część win, które na co dzień pijemy. Wina z tych odmian najczęściej znajdziecie na półkach zarówno hipermarketów, jak i sklepów specjalistycznych. Co się kryje za tymi nazwami, skąd te szczepy pochodzą, gdzie robi się z nich wina? O tym wszystkim dzisiejsza winoteka. Sauvignon Blanc, Chardonnay, Pinot Noir czy Cabernet Sauvignon to są obieży światy wśród odmian winorośli. Można je znaleźć na każdej półkuli, można je znaleźć w Starym Świecie, w Nowym Świecie. Czasami jest tak, jak w przypadku Sauvignon Blanc, że swoją karierę mimo miejsca pochodzenia zawdzięczają właśnie zupełnie innym krajom. Sauvignon Blanc, odmiana, która kojarzyła się kiedyś z Francją przede wszystkim, z Doliną Loary, tak naprawdę zdobyła sławę dzięki Nowej Zelandii. To tam w latach 70. wylansowano pierwsze łatwe w piciu, bardzo charakterystyczne, powtarzalne przede wszystkim wina, które łatwo było zapamiętać, a jak wiadomo, najbardziej lubimy te piosenki, które już kiedyś słyszeliśmy. W związku z tym zapachy pokrzywy, owoców tropikalnych, świeżo skoszonej trawy, to wszystko, kiedy znajdowało się w kieliszku Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii, było uwielbiane przez masy. Dzisiaj Sauvignon Blanc znajduje bardzo wiele miejsc na całym świecie. Ta popularność nowozelandzkiego Sauvignon Blanc sprawiła, że rzeczywiście odmiana ta jest uprawiana nawet i w Polsce, ale też w RPA czy w Ameryce Południowej. Cały czas na szczęście uprawiana jest również we Francji. We Francji jej kolebką jest Dolina Loary, takie apelacje jak Sancerre czy Pouilly-Fumé wśród miłośników wina są najbardziej cenione. Ale zapominamy bardzo często, że Sauvignon Blanc jest podstawą białych win w regionie Bordeaux. Tak, tak, w Bordeaux robi się również białe wina i one zazwyczaj oparte są właśnie na Sauvignon Blanc. Wielkie słodkie wina, które robi się w Bordeaux, w podregionie o nazwie Sauternes, też zawierają sporo Sauvignon Blanc. Wszystko ze względu na tę nieprawdopodobną świeżość, jaką ta odmiana niesie, dobrą kwasowość, dobrą owocowość. Ale rzeczywiście Nowy Świat stał się wspaniałym domem, nową ojczyzną dla tego szczepu. Ponieważ wszyscy próbowali win nowozelandzkich, ja wybrałem na dzisiejsze spotkanie Sauvignon Blanc z RPA. Tam rzeczywiście od kilkunastu lat trwały poszukiwania jak najbardziej chłodnych siedlisk dla tego szczepu, bo też jest to odmiana, która najlepsze rezultaty daje w relatywnie oczywiście zimnych miejscach. Im bliżej oceanu, im bliżej wysokich gór, tym Sauvignon Blanc czuje się lepiej. Tutaj mamy Sauvignon Blanc z apelacji, która nazywa się Franschhoek, rocznik 22. No i zobaczmy, jak to wino smakuje.
Owoc tropikalny w czystej postaci, ale też nuty agrestu, bardzo typowe dla tej odmiany, nuty świeżo skoszonej trawy, mnóstwo przede wszystkim świeżości, choć to jest wino z 2022 roku, a więc już dwuipółletnie, bo mówimy o południowej półkuli. W związku z tym ten zapach jest bardzo dojrzały, możemy tutaj mówić o bukiecie wręcz. Na podniebieniu na szczęście mnóstwo świeżości, bardzo dobra kwasowość, wino rześkie, ale też z dobrym ciałem. Marzy mi się taka oceaniczna, no skoro jesteśmy w RPA, to dlaczego nie? Ryba dobrze zgrillowana. Pamiętajcie, że sauvignon blanc uwielbia zioła, w związku z tym możemy tutaj dobrze się rządzić i kolendrą, i natką, i rozmarynem, i szałwią, co sobie tam wymyślicie. No i dla miłośników koziego sera to jest chyba najbardziej wymarzone wino, bo sauvignon blanc i kozi ser to jest dokładnie para stworzona w niebie. Chardonnay, chyba najsłynniejsza odmiana winorośli, przynajmniej jeśli chodzi o szczepy białe. Pochodzi z Francji, tam jest jej kolebka, w Burgundii robi się najbardziej znane, najbardziej cenione i niestety najdroższe wina z tej odmiany, ale też o bardzo wielu twarzach, bo Chardonnay to taki kameleon. Może rosnąć w bardzo chłodnym siedlisku, daje świetne wina nawet w Polsce. Wtedy one są bardzo mineralne, bardzo kwasowe, bardzo smukłe, ale też doskonale radzi sobie w ciepłym klimacie, na przykład w słonecznej Kalifornii, gdzie potrafi dawać wina tłuste i bardzo obfite, bardzo krągłe. To jest szczep, który doskonale czuje się zarówno w wersji musującej, jest podstawą szampana i bardzo wielu słynnych win musujących na całym świecie, jak i no właśnie beczkowych, ciężkich i fermentowanych w nowych beczkach, i dojrzewanych w nowych beczkach win takich bardzo, bardzo, bardzo obfitych. We Francji oprócz Burgundii i Szampanii, o których wspomniałem, znajdziecie go również na południu Francji, ale znajdziecie go tak naprawdę w całej Europie. Chardonnay rozprzestrzeniło się i na Bałkany, i do Europy Środkowej, i oczywiście do Włoch. W Italii znajdziecie je i na Sycylii, i w Dolomitach, w Toskanii i w Veneto. No i właśnie w Veneto, niedaleko Werony, powstało to wino, którego za chwilę spróbujemy. 2023, czyli wino jednoroczne z Chardonnay w czystej postaci z Włoch. Dlaczego nie?
Bardzo taki roślinny, klasyczny aromat tego szczepu, pełen dobrego, żółtego owocu. Wino zrobione bez beczki, więc nie ma tutaj nut ani maślanych, ani takich zapałczanych, waniliowych, które bardzo często w beczkowych chardonnay możecie znaleźć i które zresztą bardzo są przez niektórych konsumentów lubione. Bardzo świeże, owocowe, pełne takich roślinnych aromatów chardonnay. Właśnie wino z chłodniejszego klimatu, robione całkowicie bez beczki, w stali, czyli w dużych kadziach ze stali nierdzewnej, które nie dodają żadnych aromatów. Ja wiem, że wielu z Was lubi prawdopodobnie chardonnay obfite, maślane, pełne takich nut waniliowych. To jest często domena win, które dojrzewały w nowych beczkach dębowych. Tutaj tego nie ma. Tutaj mamy świeżość, mamy strzelistość. Ale w ustach odmiana zaznacza swoją krągłość, takie bardzo przyjemne, bardzo soczyste, bardzo owocowe nuty. Chardonnay w zależności od tego, w jakim stylu zostało zrobione i skąd pochodzi, może być świetnym winem zarówno do ryb z grilla, jak i do ryb w bardzo tłustych, gęstych, śmietanowych sosach. Tam, gdzie mamy maślane aromaty, tam możemy używać dużo masła. Tam, gdzie mamy wino właśnie ze stali nierdzewnej, takie smukłe, takie jak to, powinniśmy raczej unikać tych tłustych dodatków, pozostawić czy rybę, czy kurczaka samemu sobie. Ale generalnie jest to jedno z najbardziej uniwersalnych win świata, jeśli chodzi o połączenia kulinarne. Tutaj mamy producenta z Soave, a więc regionu, podregionu Veneto na glebach wulkanicznych i ta wulkaniczność, mineralność, taka lekka dymność zaczyna się z czasem w kieliszku objawiać. Ja to bardzo lubię. Pinot Noir to jest wino marzeń bardzo wielu winiarzy. Gdybyśmy zapytali producentów, jakie wino chcieliby zrobić przede wszystkim w swoim życiu, myślę, że ogromna większość powiedziałaby, że jest to Pinot Noir. Niestety jest to odmiana bardzo frymuśna, wymagająca chłodnego klimatu, o który coraz ciężej na ziemi. W związku z tym nie wszędzie, nie w każdym miejscu można Pinot Noir zrobić. Można zrobić oczywiście, tylko efekty będą słabe. Tymczasem tym punktem odniesienia jest ojczyzna Pinot Noir, czyli Burgundia. To tam powstają dzisiaj najdroższe wina świata. Wina, za które płaci się ciężkie tysiące euro, a i tak niektórych z nich nie można kupić, bo są na nie długoletnie zapisy, miejsca w kolejkach, które się odsprzedaje No ale na szczęście mamy też alternatywy. Poza Burgundią Pinot Noir robi się w takich miejscach jak Niemcy, gdzie Pinot Noir nazywa się Spätburgunderem, jak północne Włochy, Alto Adige, czy wreszcie Nowy Świat, bo i na wybrzeżu oceanu w Chile, i na Tasmanii w Australii, i wreszcie w chłodniejszych częściach Kalifornii również Pinot Noir powstaje. Tutaj mamy Pinot Noir właśnie z Kalifornii. Ono będzie bardziej soczyste, bardziej owocowe, nieco cięższe pewnie również jeśli chodzi o alkohol. Patrzę na zawartość alkoholu 13,5%, no jeszcze w normie. Próbujemy zatem. Mówi się, że Pinot Noir to są wina dla ludzi, którzy już jakieś doświadczenie z winem mają, że czasem te aromaty Pinot Noir są zbyt subtelne, one nie uderzają natychmiast w nasze podniebienie czy powonienie, że trzeba być trochę z winami otrzaskany. Ja tak nie uważam. Myślę, że również osoby, które zaczynają swoją przygodę z Pinot Noir czy w ogóle z winem, mogą od tej odmiany śmiało, śmiało zaczynać, bo to są wina bardzo często niezwykle pięknie pachnące. No i tutaj nasze wino z Kalifornii jest tego najlepszym przykładem, bo mamy zapach takich lekko podduszonych, podsmażonych jagód, leśnych owoców, dosyć typowy dla tej odmiany. Bardzo wonny, czuć, że była tutaj użyta beczka, w związku z tym jest trochę nut smolistych, dymnych. Wszystko to się bardzo ładnie komponuje i jest nienachalne przede wszystkim. Cechą dobrego Pinot Noir jest zawsze elegancja i harmonia, równowaga. Dobra kwasowość, rzeczywiście dobrze wybrane siedlisko, wino całkowicie zrównoważone. Oprócz tych słodkich, owocowych smaków mamy trochę tanin. Pinot Noir nie jest odmianą bardzo taniczną. Tutaj język wam kołkiem nie stanie, ale te taniny są, wino jest świetnie zbudowane. No i to jest samogra, jeśli chodzi o połączenia z jedzeniem, bo od czerwonych ryb, takich jak tuńczyk, przez grzyby, duszone warzywa, drób, no przede wszystkim gęś, kaczka, to są rzeczy, które Pinot Noir uwielbia, ale tak naprawdę, jeżeli nie macie pomysłu, co podać do waszego obiadu, podacie Pinot Noir, w bardzo wielu przypadkach to połączenie będzie udane. Cabernet Sauvignon. Jeśli Chardonnay jest najsłynniejszym szczepem wśród odmian białych, to Cabernet Sauvignon na pewno wśród czerwonych. Zrodziło się samoistnie w Akwitanii, powstało przez spontaniczną krzyżówkę Sauvignon Blanc i Cabernet Franc. No i wyparło swojego ojca, swojego słynnego kiedyś przed laty ojca Cabernet Franc, dzisiaj to Cabernet Sauvignon jest najbardziej rozpoznawalnym nie tylko z cabernetów, ale tak jak wspomniałem, w ogóle czerwonych odmian.
Jego kolebką, jak mówię, jest Bordeaux. Tam daje najbardziej szlachetne wina, chociaż zawsze lubi towarzystwo, lubi, kiedy dodaje się do niego trochę Merlota, trochę właśnie Cabernet Franc, ale w krajach takich jak Stany Zjednoczone, jak Kalifornia, czy w wielu krajach europejskich Cabernet Sauvignon lubi grać solo. Daje wina taniczne, dobrze zbudowane, no i przede wszystkim długowieczne. To są jedne z najbardziej długowiecznych, wytrawnych czerwonych win, takie wina, które można trzymać po kilkanaście, a w dobrych warunkach, z dobrych regionów, z dobrych roczników, od dobrych producentów nawet kilkadziesiąt lat. Ponieważ powiedziałem, że Cabernet Sauvignon jest wielkim podróżnikiem, to znalazłem wino z bardzo oryginalnej, jak na ten szczep, lokalizacji, a mianowicie z Mołdawii. Mołdawia jest krajem stojącym winem. Kiedyś 1/3 obywateli tego kraju była zaangażowana w produkcję wina i rzeczywiście mnóstwo jest tam winnic, w których nie brakuje naturalnie naszego dzisiejszego bohatera. W dodatku te wina są coraz lepsze, coraz ciekawsze. Klimat Mołdawii sprzyja temu, żeby robić dobre, zrównoważone wina z Cabernet Sauvignon. Sam jestem bardzo ciekaw, jak to konkretne wino smakuje. W nosie czuć, że to jest ten szczep. Czuć czerwoną porzeczkę, czuć dobrze dojrzałą na szczęście paprykę. To są takie nuty bardzo typowe dla Caberneta. No i na podniebieniu mnóstwo, mnóstwo tanin, ale też dobrego, zrównoważonego, soczystego owocu, ładna kwasowość. Jeżeli boicie się łączyć wina z jedzeniem, Cabernet Sauvignon nie jest najlepszym wyborem. To jest wino bardzo bogate w taniny. Ono się świetnie sprawdzi z czerwonym mięsem, świetnie sprawdzi się z grzybami, z grillowanymi warzywami w wersji wegetariańskiej. Natomiast samo w sobie może sprawić, że poczujecie taki dyskomfort wysuszania języka czy podniebienia, no bo tak działają właśnie garbniki, czyli taniny, inaczej mówiąc. Do tego potrzebne jest jedzenie, ale właśnie jeżeli chcemy jeść, łączyć jedzenie z winem, nie ma chyba lepszej odmiany niż Cabernet Sauvignon. Na świecie są tysiące, tysiące różnych odmian winorośli, z których robi się wino komercyjnie, ale rzeczywiście Sauvignon Blanc, Chardonnay, Pinot Noir i Cabernet Sauvignon to szczepy, z których najczęściej znajdziecie wina na półkach sklepowych, dlatego warto je znać, dlatego dzisiaj o nich opowiadałem i mam nadzieję, że przygotowując kolację, wymyślając sobie menu, łatwiej Wam będzie teraz, korzystając z tej wiedzy, skomponować również listę win na takie domowe przyjęcie.